Poruszające słowa Beaty Tyszkiewicz na temat zdrowia. Gwiazda przerwała milczenie. Beata Tyszkiewicz po zawale serca zdecydowała się wycofać z życia publicznego. Dziś mieszka w swoim mieszkaniu w Warszawie, nie pojawia się na eventach i nie udziela wywiadów. Nieoczekiwanie przerwała jednak milczenie i zabrała głos w sprawie swojego stanu zdrowia. Beata Tyszkiewicz zniknęła z show biznesu. Beata Tyszkiewicz jest jedną z najwybitniejszych polskich aktorek. Jej niesamowite kreacje stworzone w Rękopisie znalezionym w Saragossie, Marysi i Napoleonie, czy Tańczącym Jastrzębiu, na zawsze zapisały się w historii kina. Gwiazda dała się również poznać jako niezwykle charyzmatyczna i budząca ogromną sympatię widzów jurorka w Tańcu z Gwiazdami, gdzie udzielała się do 2017 roku, tworząc niezwykle iskrzący duet z Iwoną Pawlowicz, której nadała pseudonim Czarnej Mamby. Niestety, po zawale serca, jaki przeszła 7 lat temu, Beata Tyszkiewicz zdecydowała się na całkowite wycofanie z życia publicznego. Nie możemy już podziwiać jej w nowych rolach, a oprócz tego gwiazda przestała udzielać wywiadów i pokazywać się w telewizji. Jak żyje dziś Beata Tyszkiewicz? 85-letnia Beata Tyszkiewicz, mimo próśb swojej córki Karoliny, nie zdecydowała się przenieść do jej dworku w oddalonych o 50 km od stolicy Głuchach. Wciąż mieszka w swoim mieszkaniu w Warszawie, gdzie odwiedza ją jej pociecha. Mama nadal nie chce przeprowadzić się na stałe na wieś. Uwielbia swoje mieszkanie, tam czuje się najlepiej. Mieszka z nią gosposia, ja jestem co drugi dzień, opowiadała rok temu Plejadzie Karolina Wajda. Nieoczekiwanie, z Beatą Tyszkiewicz udało się skontaktować redakcji Faktu. Dziennikarze zapytali aktorkę o jej samopoczucie oraz o to, jak spędza czas z dala od świateł fleszy i telewizyjnego blasku. Jak żyje Beata Tyszkiewicz? Beaty Tyszkiewicz nie opuszcza optymizm. W rozmowie z Faktem zasugerowała wyraźnie, że czeka niecierpliwie na nadejście wiosny.
Przy okazji zwróciła się do czytelników z pięknym przesłaniem. Ja jestem wciąż w Warszawie i teraz czekam na słońce. Radzę wszystkim, by nie myśleli o złych zdarzeniach, których ostatnio nam nie brakowało. Cieszmy się więc każdym dniem i wchodźmy w niego śmiałymi krokami. Nie można się bać, bo strach wywołuje agresję ze strony innych, pouczyła aktorka. Na pytanie, czego można jej dziś życzyć, odpowiedziała bez zawahania. Zdrowia oczywiście, bo optymizmu mam dosyć. A zdrowia wszyscy potrzebujemy, orzekła Beata Tyszkiewicz. Zgodnie z sugestią gwiazdy, życzymy jej dużo zdrowia i jak najszybszego nadejścia wiosny.